Kurwa, zapisz.
Ty się zapiesz, kurwa, jak konia walisz.
Ja się sapię, człowieku.
Jak na mnie wchodzi, to się wypierdalasz, kurwa, idziesz spać, zamknij pizdę.
Człowieku. Dobra, myszka, spokojnie.
No, dzięki. Zdjęcie później. O, tu z tyłu. Gdzie trafi we mnie debil?
Weszłem! Weszłem! W pułapkę! Czy ja go nie widzę? O, widzę go! Nie masz, kurwa, downa. Trzymaj się w trójkę, to nas nie znajdzie. No, w trójkę się trzymamy, się chowamy po szafach.
Biegnie za mną.
Kurwa.
O, w środku jest, czy nie?
Kurwa.
Ale dziwko. Tańcz się, jak mi się, kurwa, wypinasz. Ej, Nikodem.
To.
Wypierdalaj.
Kurwo jebana, no.
Pa, po sobie.
<laughs>
Ha.
No kurwa idiota, pa co robię?
Wraca, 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 wraca.
Czekaj, czekaj, on tu idzie. A czemu ty nie wstajesz?
Nie mogę wstawać samemu.
Możesz.
Nie mogę.
Kurwa! Ja myślałem, że on ciebie chce podnieść.
Na górze może być generator do zrobienia. Dobra, ja mam generator.
Mikołaj nic nie robi, jak zawsze. Kurwa.
Ja mam generator na samym rogu mapy.
Gdzie? Puść mnie, kurwa.
Siema, gruba kurwo.
Nie ma czarny.
Cześć.
Kurwa, to jest chore. I chuj.
Cześć. Ty już tam kończysz.
Ja jestem przy jednym gejcie, jakbyś skończył, Dawid, to... Jak będziesz kończył, to daj znać. Kurwa, go nawet nie widzę. Też go słyszę. W którym? Aha, w głównym. W głównym budynku? Ale w głównym budynku? To cię ściągnę.
Skurwiel mnie ma, zajebany, pierdolony, no. Kurwa jebana, no. Teraz wam kupuję, kurwy. Aż ginę, kurwa. Jezus. Kurwa.
Jakie wyruchał!
Ja. <laughs> Jak on by się wjebał. To jest spoceniec, kurwa.
Kurwa, nie było jej widać. No jo, cię kurwa spocona kurwą, żydowska kurwa, cfelu zajebany. Wypierdalaj kurwa do Arabii kręcić kebaby, czy do Turcji.
Na trapa uważaj.
No idzie już tu.
<laughs> Nie kurwa. Kurwa. Jestem zsrany, kurwa, jak ja to oglądam.
Nie wiem, gdzie on jest.
<laughs> On nic nie robi.
Ty kurwa nic nie robisz ze swoim życiem, zamknij ryj.
Wziąłem, kurwa.
Idź do mnie, ja kurwa! Wychodzę z tej pierdolonej gry, nie gram w to! No spierdoliłem w pizdu. To będzie kibla. Spuszczę ci łeb. <laughs> Idiota.
Chodź, kapy sobie wypijemy. No, kiełbaskę tutaj Dominik nam opierdoli. Co, Dominik?
Co?
Nic, sorry. Co? Jak w budynku. Chodź, ja tu jestem w rogu. I spokój.
Trwało kurwa godzinę.
Dominik, chcesz być?
Czy ten killerem?
Mhm.
Mogę zagrać, się spierdalam. Czy idź chyba jeszcze raz szybciej spać, bo to kurwa trzeba.
Każdy wie, że kłamiesz, nie musisz. Nie musisz, nie musisz.
Sami pizdę, kurwa.
<laughs> Każdy wie, że seriale do czwartej.
A sami pizdę.
Już lepiej być szczery.
Weź, gotów. Kodem!
O, już.
Mikołaj wpadł na więcej, mi się wydaje.
Nie, ja dwa razy wpadłem. Ja dwa razy tylko wpadłem. Kurwa, nie było jej widać. Musicie do mnie, ja Kurwa! Wychodzę z tej pierdolonej gry, nie gram w to! Ja pierdolę, to sama mała.
Kurwa, nie zmieniłem mapy.
To gruba kurwa! Biega za mną, róbcie to!
My robimy.
On ma perki chyba. Gruby znowu.
Nic nie da.
Ja naprawiam dalej. Ale ma S, kurwa, nie?
Dobra, zrobiłem sobie generator. Przedtem chwilą była najdłuższa runda na świecie, teraz najkrótsza.
Jo. O kurwa, ty tu jesteś. Pierdolaj, dziadu.
No po ciebie poszedł.
Ty nie dojebcu, kurwa.
Dobra, on jest tak głuchy.
No ja otwieram. Dobra, brama otwarta. Dawać. Spierdalamy. <laughs> Pierdolę. Legenda.
Zjawa.
Za duża mapa.
To była najszybsza runda, jaką grałem w życiu.
Pierdolę ten, no.
No mi się nie chce. Jeszcze, że killerem będę? No bo to jeszcze jedno mogę jednak. Last. Kurwa, za duża mapa jebana.
Mikołaj nic nie robi, jak zwykle.
A idę do innego generatora chyba. Gdzie on, kurwa? A tutaj idzie do was!
<laughs> Gruby.
No hita!
Gadam, że nie ma pieniędzy na koncie. Jakieś postacie nowe kupił teraz.
Kurwa, co takie szybkie to jest? Idzie tu.
Kurwa, jak świnia on się zachowuje, czyli miejscowego. Od razu mnie lecz.
Jest taka ślepa kurwa, że to jest popierdolone dla mnie.
No ja tu idę generator robić, co Patryk robi.
Taka świnia jebana.
Nie, mówię, jak on by z koryta jadł znowu.
Jak on jest kurwa ślepy, ja pierdolę.
O, idzie, idzie, patrz.
Gra bez oczu.
Dobra, ja nie wiem, czy można być tak kurwa głupim.
O, o! Ja się ze świnką bawię.
Nie obrażałem go w żaden sposób.
<laughs> Że w ogóle.
Dobra, ogrom mnie kurwa gruby cel. I kurwa jakimś młotkiem mi wyjebał.
No.
Ja wstaję.
Cię nie podnosi, bo nie ogarniam.
Kurwa. Kurwa, kurwa, w łeb prawie.
Chodź do mnie, Mikołaj. W moją stronę. Aha, tam jest jakaś akcja obok ciebie. O kurwa.
Weź mnie podnieść przy nim. Weź się podnieść.
Był ktoś w piwnicy? Tak.
Mam otworzyć gate'a?
No. Otwieram do końca.
Zrobiłam trzy karty.
Mhm.
Tam poza z koszulkami.
Mhm.
O kurwa, on obok mnie. W piwnicy siedzę, on tu wchodzi do mnie.
Ja cię podniosę.
Podniosę mnie? To zobaczę.
Dziadek, wypierdalaj! Nie dojebaniec.
Ja idę do drugiego gate'a.
Dobra.
Na świniakiem grasz, Dominik.
I gówno, to postać też. Kurwa, takie chujestwo jebane. Jak ciężko się to obsługuje. Biegnie, kurwa, to.
Sobie raz kurwa młotkiem w łeb przypierdoliłeś.
Elo.
Elo.
Nara.